Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maria Zawsze Dziewica. Kanał Jezusa, Pozwólcie ukochać się Bogu, przedstawia nabożeństwo do Przeczystego Serca Świętego Józefa, patrona naszych czasów. Czyta i modli się Iwonna Teresa. Pierwsza środa miesiąca. Zaczynamy pieśnią do świętego Józefa. A że nie umiem śpiewać, to przeczytam tekst tej pieśni. O Józefie ukochany, pod opieką Twoją rósł, chleb żywota z nieba dany, Tyś go na swym ręku niósł, Tyś go w ziarnie pielęgnował, by nakarmił ludzki głód. Tyś nam ustrzegł i zachował ten miłości Bożej cud. Dla Niego żyć, z Tobą go czcić, gdzie chwały swej On tai blask, by wszystkim nam był Jezus sam, ach uproś tę najdroższą z łask. Tego, który w Nazarecie Tobie powierzony był, my strzeżemy na tym świecie, gdzie majestat Boży skrył. Twą miłością, sercem Twoim ucz Jezusa wielbić tu, jak Ty pracą, łzami, znojem, całym życiem służyć Mu. Dla Niego żyć, z Tobą Go czcić, gdzie chwały swej On tai blask, by wszystkim nam był Jezus sam, ach uproś tę najdroższą z łask. Wiara świętego Józefa. Święty Józefie, Ojciec Niebieski w swoim odwiecznym planie wprowadził Cię w tajemnicę nowego przymierza, jakie zapragnął zawrzeć ze swoim umiłowanym stworzeniem. Stałeś się świadkiem tajemnicy wcielenia przedwiecznego Słowa, które stało się ciałem w łonie Maryi, Twojej dziewiczej oblubienicy. W Twoje ręce Bóg powierzył straż nad jej niepokalanością oraz troskę o wychowanie Syna Bożego. Otrzymałeś łaskę wiary i wszystkie potrzebne charyzmaty, abyś mógł wypełnić swoje niezwykłe posłannictwo. Twoja wiara została zahartowana w próbach, jakie stały się Twoim udziałem. Pierwszą z nich było tajemnicze poczęcie. Kiedy uwierzyłeś, że jest ono dziełem Ducha Świętego i wziąłeś swoją małżonkę do siebie, roztaczając opiekę nad nią i Synem Bożym, nadeszły kolejne próby.
Brak miejsca w gospodzie, gdy dla Twojej brzemiennej Maryi nadszedł czas rozwiązania podczas waszego pobytu w odległym Betlejem. Później prześladowanie ze strony Heroda, kiedy zmuszony byłeś uciekać wraz z rodziną do obcej ziemi i przebywać tam przez siedem lat. Błogosławimy Twoje przeczyste serce, gotowe wierzyć i całkowicie zawierzyć Bogu swój los oraz los Twojej rodziny. W doświadczeniach nigdy nie zachwiałeś się w wierze, lecz jeszcze mocniej lgnąłeś do Boga, któremu bez granic uwierzyłeś. Z synowską miłością pytałeś, oczekiwałeś odpowiedzi ze strony Boga i otrzymywałeś ją w swoim czasie. Z wiarą przyjmowałeś słowo, które Bóg kierował do ciebie. Im trudniejsze doświadczenia cię spotykały, tym większą wiarą oddawałeś się w ręce Boga. Dziękujemy, że jesteś dla nas nie tylko świadkiem, ale nauczycielem wiary. Ty wiesz, jak trudno nam, obciążonym dziedzictwem grzechu, wierzyć Bogu. Dlatego pragniesz przychodzić nam z pomocą. Prosimy, przyjmij nas do swego przeczystego serca, kształtuj nas, wychowuj, abyśmy stawali się dziećmi gotowymi wierzyć każdemu słowu, które wypowiada do nas Pan. Prowadź nas co dnia, aby i nasze życie było ciągłym wzrastaniem i dojrzewaniem w wierze, jaką otrzymaliśmy w sakramencie chrztu. Przeprowadzaj nas przez próby, jakie Bóg dopuści na nas, aby oczyścić naszą wiarę. Proś za nami Jezusa i Twoją oblubienicę. Bądź nam przyjacielem, gdy i my przechodzimy przez ciemności wymagające całkowitego zdania się na Boga. Strzeż nas w Twoim przeczystym sercu, kiedy odzywa się w nas stary człowiek wraz z jego ułomnościami, abyśmy przez wiarę odnosili zwycięstwo nad wrogami naszego zbawienia, odzyskując wolność przybranych dzieci Ojca. Pragniemy jak Ty żyć w przyjaźni z naszym Bogiem, przebywać w Jego obecności. Pragniemy przy Tobie odkrywać nasz największy skarb, Jezusa obecnego w Eucharystii.
Wypraszaj nam łaskę żywej wiary w Jego rzeczywistą obecność pośród nas, abyśmy w Nim odnajdywali lekarstwo na wszystkie nasze choroby, a karmiąc się Nim wzrastali w Bożym obdarowaniu. Powierzamy się bez zastrzeżeń sercu niepokalanej dziewicy, którą nam ukazujesz, i Twemu przeczystemu sercu, abyśmy w waszych sercach stawali się ludźmi wiary i zawierzenia Bogu. Litania do Przeczystego Serca Świętego Józefa. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, czuwające przy sercu Jezusa w Betlejem, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, przejęte troską o los Najświętszej Rodziny, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, zjednoczone z sercem Jezusa i Maryi, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, napełnione łaskami, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, lilio pokory, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, mieszkanie cnót, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, wzorze czystości i posłuszeństwa, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, gorejące miłością do Boga, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, sługi wiernego i mądrego, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, zatroskane o błądzących i grzesznych, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, ostojo prawdy, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, filarze Kościoła, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, pełne opiekuńczości, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, słodyczy miłości, Módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, ucieczko w przeciwnościach, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, pociecho zatroskanych, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, nadziejo wątpiących, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, pogromco złych duchów, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, najgłębsze w uniżeniu, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, najwyższe w bogobojności, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módlmy się. Przeczyste serce Józefa, świętego oblubieńca Matki Jezusowej i ziemskiego opiekuna naszego Zbawcy, wyjednaj nam u Syna Bożego łaskę, aby i nasze serca stawały się podobne Tobie w milczeniu, łagodności, pokorze i miłości do Boga i ludzi. O serce świętego Józefa, czuwaj nad nami i wspieraj nas po wszystkie dni naszego życia. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.